Tu na ziemi duchowość kojarzy się z wiarą religijną, kościelną, która teoretycznie powinna skłaniać się ku życiu w skromności, bezobsesyjnej dbałości o posiadanie dóbr materialnych. No ale to właśnie o to chodzi, że jeżeli my znajdziemy tą świątynię w samym sobie, czyli w duchu, czyli w duszy, którą jesteśmy, w swojej świadomości, w swojej jaźni, to tak naprawdę nic nie stoi nam na przeszkodzie i możemy mieć tak naprawdę wszystko, bo okazuje się, że właśnie dzięki temu, dzięki miłości żyjemy w obfitości. Tak to przynajmniej przedstawione jest w słowach zapisanych na papierze świętych ksiąg. Jednak w praktyce wygląda to inaczej. Kościół emanuje bogactwem i przepychem, religie więc same sobie zaprzeczają. To właśnie o czym mówię, tak? Żeby zadać sobie pytanie, po co ten przepych? Po co to bogactwo takie iluzoryczne? W jakim celu to zostało stworzone? Zadajcie sobie te pytanie. Jaki to ma mieć wpływ na ludzi? Jak patrzą na to, jak wchodzą do świątyni i jak się czują. Temat o upadku Kościoła ujął słowami ojciec Pio. Kościół stara się pokazać boskość, a tymczasem sam się uwikłał i upadł.
Nina. Tego w szkole ci nie powiedzą.